Dobra, kontynuuj, ja patrzę na kota, bo się dziwnie patrzy na moje kable.
Gry i programy edukacyjne.
Uuu, Reksio, klasyk.
No, nie grałem w to, ale ewidentnie wygląda jak e, gra edukacyjna.
<laughs>
Z takich gier edukacyjnych to ja pamiętam, jak to się nazywało, nie wiem, ale polegało to na tym, że hmm, były słowa, leciały z góry. Yy, nie, co ja gadam. Yy, chodziło się yy, wężykiem, czyli typowy snake, z tym, że yy, na górze miałeś słowo i trzeba było złapać, yy, to znaczy zjeść yy, tę literkę do tego słowa, z tym, że to było typowo ortograficzne, więc jakieś uzamknięte, otwarte te sprawy.
Literki.
I,
Ty, ja nie wiem, no mów, no.
i w prawym dolnym rogu był słowacki. I jak zjadło się złą literkę, to ten słowacki robił wow! <laughs> Jakie to było piękne.
Nie, to ja, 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 ja kojarzę tą samą grę na tych samych zasadach, ale bez słowackiego i jestem w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przekonany, że, że to było z Reksia właśnie, że tam była jakaś dżdżownica, która zjadała kapusty właśnie, które były właśnie na tych kapustach były literki i to się na tej samej zasadzie odbywało, nie?
Tak, tak, tak.
Także widocznie to był jakiś taki bardziej popularny koncept wtedy. E, ale generalnie te stare gry właśnie, te takie właśnie to teoretycznie dla dzieci, one są, były naprawdę fajnie zrobione. To jest taka jedna z pierwszych, też ciężko powiedzieć, czy to była gra, czy taka jakiś taka zbiór tych takich minigierek bardziej, e, jaką grałem, to był chyba Kajko i Kokosz. Kurde, jak to się nazywa? Kajko i Kokosz w, w krainie borostworów. O, tak to się, dokładnie tak to się nazywało.
I, ale to nie była gra ten. E,
No ja mówię, to był taki bardziej zbiór minigierek, to była taka przygodówka, tak się chodziło bardziej po tej osadzie. Tam jakieś takie proste gierki typu kolorowanki, coś... Przygodówka. No, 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 no. Do, dokładnie tak. I, ale właśnie tam były jakieś takie kolorowanki, coś, coś w tym stylu. To była jedna z takich pierwszych gier w ogóle, jakie kojarzę, że, że miałem kiedyś. Tak włączyłem sobie teraz na miniaturce, powiem ci, kurwa, przypominam, pamiętałem to jako trochę ładniejszą grę, nie? <laughs> Ale pikseloza.
no bo to ma e, komiksową grafikę, więc e, lepiej się to pamięta, tak.
No i, no i pewnie też jak grałem na C R T, to też ten taki lekki blur trochę pomagał przy tym.
No, dokładnie.
Bo, bo teraz to jest wszystko, wiesz, e, ostre bardzo, nie? A, a wtedy to jednak gdzieś tam Rozmywało się na tym e, kineskopie. Ale kurde, no to pamiętam, że było fest spoko. Dużo gier właśnie z Reksiem, takich właśnie, ale to bez Reksiem chyba mój brat bardziej miał. Ja miałem jeszcze z takich gier logicznych, jak to się nazywało, kurde. E, nie przypomnę sobie. Wiem, że miałem na pewno kilka encyklopedii. E, takie najlepsze encyklopedie, które miałem u siebie, to miałem od kolegi pożyczoną Jak to działa. To było perfekcyjne.
Tak, jak to działa, to wszyscy... Yy...
O, to było chyba od Optimusa, nie? Z tego co kojarzę, wydawca?
Tak, tak.
No. Kurde, jak to działa, było naprawdę rewelacyjne. Z tym mamutem wszystkie te animacje, to było w taki bardzo głupkowaty sposób wytłumaczone, ale jednak, wiesz, tam w środku gramofonu był na przykład jakiś tam, nie wiem, mamut, który ciągnął coś tam, taki głupkowaty sposób tak pokazane. Ale no, to było na tyle fajnie wytłumaczone, że dzieciak zrozumiał, nie? Że tam jest coś, co ciągnie i tam się obraca i tam coś potem sczytuje. Więc to było na tyle fajnie zrobione, że dzieciaki zrozumiały ogólną zasadę, a nie męczyło się ich jakimiś tam fachowymi pojęciami, typu, nie wiem, tam przekładnia, cokolwiek takiego, nie? Więc to było naprawdę spoko i pamiętam, że były bardzo fajne animacje, jakieś takie mini gagi poukrywane, że się gdzieś tam klikało w coś tam i ktoś tam, nie wiem, jak się kliknęło na przykład na mamuta, to on tam, nie wiem, strzelał z trąby jakąś tam dzidą albo coś takiego, nie? Że no kurde, ja do dzisiaj pamiętam, to jest, to było no dwadzieścia pięć lat temu, albo, albo lepiej. Ja do dzisiaj pamiętam niektóre z tych animacji. Eee, wszystko było ręcznie rysowane, wszystko było ręcznie zanimowane, to była naprawdę kupa wartościowej wiedzy. I jak to działa do dzisiaj, wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych gier, jaką, jaką mogli stworzyć, powiedzmy, na komputery faktycznie dla dzieci, żeby się czegoś nauczyły. Co tam jeszcze miały? Encyklopedia Przyrody. Tak, Kluczek, też miałem Encyklopedię Przyrody i Encyklopedię Dinozaurów miałem. To były moje trzy ulubione encyklopedie. Dinozaury, przyrody i, i jak to działa, nie? Co tam jeszcze z takich fajniejszych gier było? Miałem jakieś gry matematyczne. I, i tam było takich dużo, z perspektywy czasu to były całkiem fajne gierki, nie? Że gdzieś tam się na przykład, nie wiem, jakąś tam rakietę wystrzeliwało i się tam miało się ileś tam czasu, żeby zrobić jakieś tam szybkie dorwanie, odejmowanie, cokolwiek takiego. Um, kurde, jak to się... Ty, czekaj. Mate, matematyka. Ogród do Dionizosa? Osa? Coś takiego? Jakoś na, jakoś na D się ten gość nazywał. Kurde, nie wiem, nie skojarzę teraz tego. Ale właśnie było coś takiego, że, że musiałeś tam jakieś roślinki też podlewać. Też te, też te kapusty były, kurwa, to i w Reksie, i w tym były. Um, I To właśnie dodawanie, odejmowanie, dzielenie, mnożenie w, w słupkach, nie w słupkach. To były naprawdę fajne programy. To się dzieciaki, ja jako dzieciak się na przykład cieszyłem, bo ja miałem grę, a rodzice się cieszyli, bo robiłem coś pożytecznego zamiast tam wypruwać flaki kosmitom w Duke Nukem, nie? Albo urywać kręgosłupy w Mortal Kombat. Także to było takie, to był faktycznie argument, że komputer do nauki był, nie? <laughs> Bo to był chyba najpopularniejszy argument dzieciaków do rodziców, że na tym się można uczyć. I faktycznie te encyklopedie były, pamiętam, że bardzo fajne. I no kurde, nie, pamię- nie kojarzę, żeby teraz coś takiego wychodziło. Kojarzę, że, że jest jakieś wznowienie serii.
Coś ty. W tej chwili to <clears throat> jeśli gra nie ma mikrotransakcji, to to się nie sprzedaje.
<clears throat> Bo,
Nie, nie, nie kojarzę tego typu nowych.
<clears throat> bo powiem ci na przykład, sam temat mi wpadł po tym, jak jest taki kanał Miedzieński chyba na, na YouTubie i on ogrywa właśnie jakieś tam, ogląda jakieś tam edukacyjne programy dla dzieci, wiesz, i między innymi gra też w gry komputerowe dla dzieci i przechodził całą serię z Reksiem. Chłopie, ja sobie nie zdawałem sprawy, jak w tych fabularnych, bo tam wiesz, były takie minigierki typu tam kolorowanki, coś takiego, pierdółki i mm, by, były takie proste minigierki, powiedzmy, edukacyjne, ale były też te gry z Reksiem, które miały normalnie całą rozwiniętą fabułę, nie? I był tam gdzieś tam Reksio, który trafił, musiał zbudować jakąś, jakiś tam prom kosmiczny z pralki. Był z nim Kret Kretes i, i razem tam, chłopie, jakie tam są dobre gry słowne, albo jak dobrze są zrobione niektóre voice actingi właśnie do, do aktorów. Kret Kretes ma tak perfekcyjnie zrobioną tak jakby, nie wiem, prezencję tej postaci, że ten głos do tego, co widzisz na ekranie, pasuje idealnie. Jakość tych żartów, ja bym powiedział, że też dużo wyższ, na dużo wyższym poziomie niż e, faktycznie dzieciaki były w stanie zrozumieć, nie? Że to bardziej chodziło chyba o to, żeby o, wiesz, jak siadasz ze starym, nie umiesz przejść jakiegoś etapu i dajesz staremu myszkę, to stary ci tam wyklika te kilka etapów i przy okazji, jak masz takiego, wiesz, bardziej oczytanego rodzica, to myślę, że też by wyłapał wtedy, nie?
Hmm.
Jakieś tam nawiązanie, nie wiem, do Terminatora, do, do Matrixa, no chyba do Matrixa nie akurat, ale do Terminatora na pewno, do Rambo były jakieś nawiązania, do Gwiezdnych Wojen była masa nawi- nawiązań. No mózg rozjebany, naprawdę, ja sobie patrzyłem na ten, na ten kanał i okazuje się, że te gry z Krecikiem, powiem ci, aż samemu, z Krecikiem, Jezu, nie z Krecikiem, tylko z Reksiem, aż samemu mnie korci, żeby sobie <laughs> jakiegoś takiego załatwić. Nie wiem, czy to jest gdzieś online dostępne, czy nie, ale wyglądają zarąbiście i to są przygodówki. Um, mają jakieś tam pierdółki typu labirynty, które są takie dość uciążliwe, e, jakieś tam proste działania matematyczne, ale to są naprawdę fajnie zrobione gry przygodowe e, z bardzo przyjemną, ręcznie rysowaną grafiką i No z perspektywy czasu, powiem ci, jestem naprawdę zaskoczony, że to nie zażarło, nie? Że, że nic takiego się nie pojawia. Jak, jak jeszcze? O kurwa, ty, zagadki Lwa Leona, kojarzysz?
Kojarzę z nazwy, ale nigdy w to nie grałem.
Leona, bo był, po prostu był Lew Leon i to były jakieś tam... Były jakieś tam po prostu, wiesz, też coś ala przygodówka z tego co kojarzę, nie wiem, nie, nie grałem w tego podstawowego Lwa Leona, ale było coś takiego jak zagadki Lwa Leona. I to było coś na zasadzie, kurde, nie wiem jakby to powiedzieć, coś jak Lemingi? Coś, coś w tym stylu. O, o czekaj, bo jeszcze tutaj widzę, przysłania mi ramię i nie widziałem, że Króliczek pisze. E, teraz mamy Google i spacer po Księżycu i Marsie. Ale to zrobiło, robiło, lata wrażenie, robiło wrażenie lata temu, albo mapy Google i oglądanie monumentów piramid. Zawiodłem się, bo okazało się, że chińskiego muru wcale nie widać z kosmosu. <laughs> No to jest dość popularny mit, nie? A jeszcze w dawniejszych czasach mieliśmy po prostu program w T V, szalone liczby z, z Dusią i Januarym, o kurwa, co to... <laughs> To tego nie kojarzę akurat chyba. Każdy się chciał tam dodzwonić, a później jakieś, jakieś komputery się zaczęły. No, to ja, ja jestem raczej z tego etapu, że do Hugo się chciałem dodzwonić. <laughs> No, e, ale do czego ja to piłem? A, zagadki Lwa Leona. I mówię, właśnie to było takie coś ala lemingowe, że powiedzmy Lew Leon startował, wiesz, w jakimś tam punkcie na ekranie, gdzieś powiedzmy tu i jego zadaniem było dotrzeć na przykład do, do nie wiem, tam do flagi, chorągiewki, cokolwiek, do końca etapu, który był tutaj, nie? I pomiędzy punktem startu a końca miałeś, powiedzmy, nie wiem, jakieś tam przepaście, kolce, cokolwiek się tam działo, nie? I musiałeś na przykład tak poustawiać i miałeś kilka klocków, z których mogłeś korzystać. Na przykład miałeś platformy, miałeś liny i miałeś baloniki, nie? I musiałeś tak poustawiać platformy i baloniki i połączyć je linami, żeby ta konstrukcja była na tyle stabilna, żeby Lew Leon, jak naciśniesz start, żeby on sobie zaczął iść z tego punktu, powiedzmy z tego punktu, on sobie idzie, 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 ma gdzieś tam spaść i ma kontynuować drogę do, do tej, do tej chorągiewki, do mety, nie? I musiałeś tak pokombinować, żeby właśnie te A I, powiedzmy, zmusić, żeby tam się dostało, nie? Czy tam pomóc mu się dostać do tego etapu. Czasami to było jakieś tam właśnie pomóż lwowi tam dojść z miejsca A do punktu B, czasami to było wrzuć piłkę do kosza. Takie proste generalnie zadania, ale jednak gdzieś tam, wiesz, wymuszały na tobie taką kreatywność i, i łączenie tych klocków, co się gdzie dzieje. Te gry były mocno niedopracowane, także tam się dało zbrutforsować bardzo dużo rzeczy. <laughs> I pamiętam, że, że moją ulubioną całą grę przeszedłem normalnie, ale mi się na tyle podobała, że w kilku momentach, na przykład, nie wiem, były takie ptaszki, to pamiętam do dzisiaj, że lew, leon tam leciał, czy jakaś, czy balonik leciał gdzieś tam, powiedzmy, między kolcami i musiałeś go tak tymi ptaszkami, były takie ptaszki, takie koliberki, które machały skrzydłami, nie? I jak one machały skrzydłami, to wywoływały taki pęd powietrza, który ten balonik lekko przesuwały. I musiałeś tak te ptaszki poustawiać, żeby ten balonik bezpiecznie sobie między tymi kolcami do mety doleciał, nie? Ale jak wpierdoliłeś wszystkie pięć ptaszków w jednym miejscu na samym początku, to ten balonik tak mocno szarpł na bok, że on na przykład wyleciał poza ekran i też gdzieś tam opuścił ekran, pójść poza całkiem kolcami, nie? Także <laughs> to było dobre narzędzie do początkujących psujów gier, bo mogłeś bardzo mocno eksploitować tą grę i, i wy... można było wyjść poza ramy samego, um, samego poziomu i pomyśleć o czymś, o czym nie pomyślał projektant, że można się dać zrobić, nie? Bardzo fajne gry były, naprawdę, kupa radochy była wtedy. I to były faktycznie gry logiczne, gdzieś tam rozwijające jakąś tam swoją kreatywność i dzieci nie czuły się, że, że, to, były, że to była jakaś kara, nie? Te gry edukacyjne nie były odbierane jako kary, to była dalej gra, bo dostawałeś grę, którą miałeś, wiesz, kolorowe postacie, coś tam fajnie mówią, a jednocześnie gdzieś tam uczyły cię tego, tej, tej kreatywności, tego rozwijania się i, i to było naprawdę fest, fest fajne. Szkoda, że teraz nie ma czegoś takiego. I jak z dzisiejszą technologią i z dzisiejszymi budżetami jakaś gra taka, wiesz, nie wiem, no może nie eleven bit, ale jakieś takie mniejsze studia jakby się tym zajęły, to myślę, naprawdę można by coś fajnego stworzyć, nie? Jest, nie wiem, Psie Patrole, teraz te wszystkie gry, które się tworzy, powiedzmy, dla najmłodszych na, na podstawie e, tych znanych animacji, to jest takie, no, no gówno, ewidentnie skok na kasę i, i jechanie na, na jakichś tam znanych markach, one nie mają zamiaru czegoś nauczyć, a te starsze gry mam wrażenie, że jednak, jednak faktycznie one wymagały czegoś od ciebie, nie? Ruszenia głową. I, i to nie było takie przeklikiwanie tych etapów. Tam, tam musiałeś się naprawdę, one nie były wcale łatwe, nie? W pewnych, w pewnych momentach to trzeba było się naprawdę, kurwa, natrudzić. Dzisiaj myślę, że jakbym to włączył, to miałbym naprawdę spore problemy w niektórych miejscach. <clears throat> A co to było, że dzwoniło się do programu i niby telefonem sterowało postacią na ekranie, później chyba wyszło, że to co się wciskało, to koleś w studiu sterował czy jakoś tak. <laughs> No to pewnie ten, pewnie Hugo, nie? Bo tam pamiętam, że, że często były właśnie jakieś tam, no Hugo to nie jest mm, ani gra, ani program edukacyjny, ale no, no na, na podobnej zasadzie, nie? Dość proste założenia, takie, żeby każda małpa pięcioletnia zrozumiała, jak się w to gra. Hugo, no. <laughs>
Dobra, mogę teraz ja?
Możesz, no.
Ja pamiętam taką gierkę, nie do końca edukacyjną. The Incredible Machines, kojarzysz?
Tak, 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 pewnie.
Kurde, to, to była zajebista gra.
Zarobiste było.
Miało się planszę dwa D i chodziło o to, żeby jakimś tam przedmiotem dostać się do drugiego przedmiotu.
Mhm.
Yy, albo włączyć przedmiot, albo coś takiego. No i yy, jak się nazywają te yy, maszyny, co yy, jedna rzecz yy, aktywuje drugą, która aktywuje trzecią, która aktywuje tam dziesiątą i tak dalej.
Nie wiem.
Już nie pamiętam.
M- maszynę, maszyna Goldberga?
O, dokładnie. I na zasadzie y, maszyny Goldberga były tworzone te wszystkie poziomy i to było ciekawe, bo trzeba było y, jednak znać y, podstawy fizyki, na przykład grawitację.
No.
Ja pamiętam, y, była taka plansza, gdzie dostawało się piłkę do kosza i trampolinę na początku i, i kosz.
Mm.
I trzeba było tą piłką trafić do kosza. I dodatkowo mogłeś mieć sorry, yy, yy, mogłeś postawić parę innych trampolin. No i co robił młody Dominik? Jak piłka podsk- podskakiwała, to podstawiał drugą trampolinę, tylko że zaraz pod tą piłką. W efekcie piłka podskakiwała, ale bardzo e, lekko. I żeby e, ten, to kolejną trampolinę. I nie, nie, nie miałem dość tych trampolin. Co się okazało?
Mm.
Te trampoliny trzeba było dawać tylko coraz niżej, żeby ta piłka e, dzięki tej trampolinie jeszcze wyżej wyskakiwała. I to były piękne e, gierki.
Mm.
Kurde, zagrałbym sobie teraz nawet.
No, powiem ci, też, też se
Gdzieś to powinno być w ten Abandonware. Prawdopodobnie.
na Gogu na pewno to będzie. Ja już, już tutaj kopię w Gogu.
Mm.
Opowiadaj dalej. Czy masz jakieś ten? A ja sobie zobaczę Goga.
No, no więcej tych poziomów nie pamiętam.
O kurde.
Ten był y, dla mnie najbardziej chyba traumatyczny, że go pamiętam.
<laughs> No.
No, niemniej gierka y, ma swój potencjał.
A. A. Aktualizacja Goga.
Nawet y, dzisiaj moim zdaniem.
<clears throat>
Jakby ktoś zrobił e, remastera albo remake'a, to bym brał od razu.
Znaczy wiesz co, ja, ja pamiętam, że, ja pamiętam, że były dwie wersje. Jedna taka to bardzo, bardzo mocno pikselowana, nawet nie wiem, czy to na Amigę chyba nie wychodziło pierwotnie. A, a druga, ona już wyglądała troszeczkę lepiej. Znaczy z dzisiejszej, perspe- dzisiejszej perspektywy pewnie wygląda dramatycznie źle.
Mm.
Ale pamiętam, że ona właśnie była coś w e, stylu animacyjnym a la mm, ten Jak to działa. Coś, coś takiego, takie ręcznie rysowane to wszystko było.
Mm.
I pamiętam, że to było zremaster, znaczy zremasterowane, powiedzmy odnowiona seria, nie? E, czekaj, int, Incredible Machine. Kurde, na Gogu chyba nie ma, albo źle to wpisuję. Już patrzę dalej. Incredible Machine. No na myabandonware kropka com jest normalnie. No i to jest ta wersja taka, to co ja mówię, no nie, nie amigowa, ale taka bardzo pod Windowsa.
Mm.
Ale była jeszcze jedna taka troszkę lepiej zrobiona, ładniejsza troszkę. Kurde, jak to się... A nie, na Gogu też jest ty. Megapack jakiś.
O, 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 kurwa. Kojarzę, kojarzę ten model sera, to pewnie będzie to. No. O kurwa, ty, ale...
Da się grać w przeglądarce.
<laughs> No, na Gogu widzę, są jakieś wersje, właśnie jest jedna taka wersja uładniona. Potem ci ją poślę, albo teraz ci nawet na Discorda poślę.
Mm.
I gdzie, gdzie ja cię mam? Tu i Socek, o. Pyk. Także sobie zobacz, bo tam jest jakaś cała paczka.
Dobra.
No, ty, ale kurde. Stare dziad.
Czekaj, gram w uh, The Incredible Machine.
<laughs> No, także kiedyś te gry naprawdę były fajne, były takie bardzo rozwijające, nie? One nie były jakieś tam bardzo mm, atrakcyjne wizualnie, chociaż jak na tamte czasy, jak na tamten budżet, to i tak nie wyglądało to źle. A, o no. <laughs> No i to jest ta taka pierwsza, pierwsza wersja właśnie. I powiem ci, Lew Leon, czy tam Zagadki Lwa Leona, na bardzo podobnej zasadzie jak to tutaj działało, nie? Też miałeś jakieś tam klocki, które musiałeś jakoś tam poustawiać, żeby coś doszło do jakiegoś tam etapu, albo coś się nie stało, albo masz ochronić coś przed czymś, nie? Albo tam, nie wiem, dać wody do słonia, albo coś, coś takiego. I no kurde, to były naprawdę udane, udane giery. <laughs> A, bo to ta jeszcze łącz, łączenie tych pasków, no tak, silniczki. Dobra, co? Lecimy dalej, następny temat, bo już mamy w pół do.
Czekaj, gram, kurwa.
<laughs> Co musisz zrobić? <clears throat>
Prawdopodobnie to. Tada!
Pyk, no. Kubany. Dobry jest, nie? Dobry jest. <laughs>
Mm. Dobra.
No, nie, kurde, fajne, naprawdę fajne giery, ale tą zremasterowaną wersję muszę gdzieś tam poszukać, bo kurde, teraz mi to spać nie da, nie? Pierdolne Elden Ringiem, żeby sobie pograć w Incredible Machines.
Kurde, nie tak. No. No.
No widzisz, i tu jest jakaś paczka, nie? I ten pierwszy, o, ten, który jest ten, ten z takim żółtym ekranem, to ja w, w tamtego chyba najwięcej grałem.
Mm.
Tu było najwięcej takich właśnie rakiety jakieś tam były, ten model sera na pewno, kurwa, kojarzę.
Mm.
Nie wiem, która to jest część, ale ja w tą, tą taką najbardziej hmm, rozwiniętą graficznie.
No bo tych części było przynajmniej trzy.
Aha, okej. No to, no to pewnie w trójkę grałem. Najwięcej, bo grałem we wszystkie, bo wszystkie z tych kojarzę.
Includes. Yy, bo to jest The Incredible Machine, Even More Incredible Machine, to chyba był dodatek, a nie druga część.
Mm.
The Incredible Machine contains all levels from The Incredible Machines two. Con contrapoints of even more contrapoints. <laughs> Okej.
Okej, dobra. No, także kurwica, musiałbym sobie w to pyknąć. No bez kitu i te, i te kółka kojarzę i te, no to jest, na pewno w to pykałem, nie?
Mm. Mm.
No i czterdzieści pięć złotych trzeba znowu wyciągnąć z kieszeni. <laughs>